Dzień dobry, witam się z Państwem bardzo serdecznie. Jestem z moją klientką, panią Agnieszką i skończyliśmy właśnie dzisiaj postępowanie, które było zaczęte w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc bardzo długo tutaj oczekaliśmy się na sprawy sądowe. I dzisiaj była sprawa ostatnia, czyli final hearing, i wygraliśmy tą sprawę. Pani Agnieszka zostanie z dziećmi w domu rodzinnym. Jest to o tyle ważna sprawa, dlatego prosiłam Panią Agnieszkę o filmik, mimo tego, że tutaj były łzy dzisiaj na tej rozprawie, że Pani Agnieszka była w związku w konkubinacie, nie była żoną, ale możemy tutaj w prawie, zgodnie z prawem możemy się starać o to, aby mieszkać w domu rodzinnym z dziećmi, aż nie skończą osiemnastego roku życia, zanim dom zostanie sprzedany, nawet będąc w związku partnerskim. Także jeżeli mają Państwo taki problem, to zachęcam do kontaktu z nami. Pani Agnieszko, czy by mnie Pani poleciła, żeby pomóc w takich sprawach, jak Pani miała?
Tak, e, polecam serdecznie. No, jak Państwo słyszeli, ost- ostatnia sprawa się odbyła. Jak, jak, na, jak na szczęście się udało, wszystko, wszystko jest, wszystko wyszło pozytywnie, no i jestem bardzo zadowolona.
Dziękuję Pani bardzo, pozdrawiam i zapraszam do kontaktu z nami. Do usłyszenia. Dzień dobry, proszę Państwa, ja się już pożegnałam z Panią Agnieszką, z moją klientką, ale chciałam Państwu powiedzieć o też istotnej rzeczy, że ja oprócz tego, że mogę brać udział w rozprawie jako Mackenzie Friend, także uczestniczę w rozprawach bardzo często o podział majątku jako polsko-angielski interpretator. Mając tutaj uprawnienia jako polsko-angielski interpretator, mogę Państwu uczestniczyć w takich rozprawach i oczywiście w ten sposób Państwu pomagać również, aby sprawa była wygrana. Także piszemy dokumenty z adwokatem, pisze je nasz adwokat, a ja właśnie mogę uczestniczyć w rozprawie jako Państwa tłumacz lub także jako Mackenzie Friend brać udział w sprawach tutaj rodzinnych lub jako tłumacz w sprawach cywilnych. Także zapraszam Państwa do kontaktu z nami. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. Pozdrawiam.